<clears throat> Zanim zaczniemy film, to mam to cztery sprawy. Pierwsza sprawa. Jeśli jesteś, jeśli, jeśli jesteś wrażliwy na, na słowa um, osiemnaście plus, to, to nie oglądaj tego materiału. Druga rzecz. Jeśli nie, jeśli nie oglądasz Skate'a i nie jesteś jego fanem, to idź stąd. Trzecia rzecz. Nie spodziewajcie się tu jak, nie spodziewajcie się dużej ilości teorii o krucjacie. Aktualnie nie ma jakiejś takiej rzeczy, którą z teorii, z teorii jaką mogę zrobić. Zaczekajcie, bo pies mi szczeka. I tak, ok, już ogarnięte. Trzecia rzecz, jaką chciałem powiedzieć, że nie spodziewajcie się dużej ilości odcinków o krucjacie. Dopiero jak będzie ciekawe, ciekawa teoria, to, to nagram, ale, ale aktualnie poza tym, kto jest Scorpio, tym agentem, czy inaczej impostorem, to jest sprawa, to jest em, inna sprawa. Wiecie, o co chodzi, że, że po prostu kto jest Scorpio, to może być ciekawa teoria, a aktualnie przy krucjacie nie ma jakichś takich teorii, co się może wydarzyć, bo praktycznie wszystko jest uzależnione od tego, kto jest Skorpionem. Ale no. I czwarta rzecz, taka, że Skate, jeśli to oglądasz, jesteś moim ulubionym maperem, muszę ci to przyznać. Ale no, skoro już wszystko wyjaśnione, to przejdźmy do tematu odcinka. Przejdźmy teraz do tematu. Mianowicie Skorpion to jest agent, znaczy ktoś, znaczy chodzi o to, że Skorpion jest impostorem w szeregach M, M Stanów Zjednoczonych, że chodzi o to, że po prostu on daje informacje terror, daje informacje islamie i terrorystom z Syrii i Iraku. Znaczy nie, to było z Syrii. I to tyle, co się dowiadujemy z odcinka szóstego pod tytułem Szczur pośród nas. Odcinka, odcinka, co by było, gdyby Kononowicz został prezydentem Polski, nie ma co analizować, to był tylko specjal na Prima Aprilis. Natomiast w przypadku odcinka siódmego, Podzielona Europa, możemy już zauważyć kilka rzeczy, które mogą nam pomóc w śledztwie. Mianowicie, Wielka Brytania znalazła typa, który przemieszczał się na terenie Rosji i zdaniem, i, i zdaniem większości osób jest właśnie Scorpio. Zdaniem też również Ameryki. Jednakże, czy to na pewno on? Musimy przeanalizować, musimy przeanalizować fakt, że, że Skate podał w ankiecie pięciu, pięciu M kandydatów. Ten typ: Federacja Republik Europejskich, Stany Zjednoczone, Chiny i ultranac-, ultranac-, ultranacjonalistyczna Republika Federacja Rosyjska. W momencie, w którym Azerbejdżan pokonał Armenię, mam napis Armenia was not impo- the impostor. One impostor remains, więc mamy potwierdzenie, że impostorów, czyli, czyli tych agentów przeciwko Ameryce, jest jeden i jest nim Skorpion.
Będę mówić na niego Scorpio, a nie Scorpio. Pozw- dajcie mi, pozwólcie, że tak będę na niego mówić. I wiele rzeczy, i, i tak, i tak, U S A już od nas od razu wykluczałem, bo niby czemu Ameryka miałaby być tym złym? Pomyślcie o tym. Natomiast, natomiast, natomiast ten łysy, wiele, znaczy jak ja głosowałem w tej rakiecie, to było widać, że zdaniem większości osób właśnie ten łysy jest impostorem. I tak, czy to nie byłoby zbyt proste? Nie wiem, na przykład F B I, czy tam amerykańskie siły specjalne go zabiły i już, to było i koniec. Czy to byłoby serio tak? Czy serio by... Czy serio byłoby tak? Czy serio by Skate zrobił takie coś, że byłoby aż tak łatwo? No a go nie mówiąc, nie wydaje mi się. Bo i że raczej według mnie agent Scorpio to jest ktoś więcej niż tylko człowiek jeden. Więc, więc już, więc pięciu kandydatów zostało nam trzech. Mianowicie została nam Federacja Republik Europejskich, Chiny i, ultranas-, i ultranacjonalistyczna Republika, znaczy Federacja Rosyjska, Ros-, Rosyjska lub Rosji. Ja będę mówić Rosji, będę mówić różnie. W pierwszej kolejności myślałem, że to Federacja Republik Europejskich. Z tego powodu, że raczej mało kto by się tego spodziewał. Jednakże jeszcze myśl-, miałem takie podejrzenia z tego powodu, że, że, na, że na miniaturce z pierwszego, z pierwotnego filmu z Prima Aprilis było pokazane jak, znaczy była pokazana em, właśnie em, ten atak na Polskę i z, ze strony islamu i Rosji. Więc, więc wydawało mi się, że Federacja Republik Europejskich, że U S A, czy tu Federacja Republik Europejskich zostanie przejęta przez islamistów. Jednakże po dokładniejszym się zastanowieniu pomyślałem, hmm, to byłoby trochę dziwne, a poza tym niby jak tak szybko, em, niby jak ten typ mógłby się dostać z, z, em, z Kał, z, z Federacji Republik Europejskich, bo najdalszy, najbliżej Kaukazu, czyli mie-, raczej najbliżej Rosji jest Grecja, ale, ale czy aby na pewno? Znaczy chodzi o to, że czy aby na pe-, znaczy Finlandia jest najbliżej, ale czy aby na pewno to miałoby sens? Tak średnio bym powiedział, tak średnio, a poza tym, a poza tym patrzę na to, że, że Unia, że najpewniej, że Unia Europejska raczej nie jest zła, no przynajmniej według mnie, a Unia właśnie zjednoczyła Europę, to raczej wydaje mi się, że, że prędzej islamiści by się zbuntowali, jeżeli Europa była zła. Więc nasze grono zostało już zawężone. Tak, więc zostało nam tylko dwóch kandydatów. Chiny i ultranacjonalistyczna Federacja Rosji. Z tego, co powiedziała Brytania, ten łysy był, był właśnie w, M, W Rosji. A pomyślmy, gdyby to był jakiś chiński agent, to niby jak tak szybko mógłby się dostać, czy jakby tak mógł się dostać do, do Kaukazu, tak szybko, jeśli jakby miał się dostać do Kaukazu. Trochę musiałoby to mu zająć. Więc pomyślmy. Więc pomyślmy, czy... Więc pomyślmy jeszcze raz, kogo teraz mam na oku? Chiny i Ultranacjonalistyczną Federację Rosji. Pomyślmy. Pomyślmy o fakcie jednym. Ultra, czerwona nacjonalist, czerwoni nacjonaliści za, po, zaproponowali em, temu rządowi Rosji, który rządził em, przed tą wojną domową, że wła, czy jeśli dobrze pamiętam, to właśnie on zaproponował mu zjednoczenie. Pomyślcie, jeśli założymy, że to spotkanie było przed tym, jak Wielka Brytania go znalazła, to co jeśli, to pomyślcie, Ultra, czerwoni nacjonaliści dogadują się z em, rządem Rosji na zjednoczenie w ultranacjonalistyczną Federację Rosji. Pomyślcie. Więc, więc według mnie teoria jest ostateczna. Według mnie Ultranacjonalistyczna Federacja Rosji jest impostorem. Tak więc, tak się prezentuje moja teoria. Napiszcie w komentarzach, jeśli, jako, jakie wy macie teorie na ten temat. I Skate, jeśli mam prośbę, nic nie dała żadnych wskazówek, czy mam rację, czy nie. To by zepsuło zabawę. Ale no, to już koniec tego odcinka. Mam nadzieję, że wam się spodobał.